Cześć, ja jestem Dragon. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak montuję filmy w Adobe Premiere Pro i After Effects. A zanim przejdę tak do filmu, możecie stawić łapeczkę oraz subika. To dla Was dwa kliknięcia, ale to naprawdę bardzo dużo dla mnie znaczy. Więc ja już bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do filmu. Dobra, odpalmy sobie Premiera. I uwaga, dobra, no stwórzmy sobie nowy projekt. Teraz, czekajcie, przełożę telefon. No i teraz y, napiszmy, jak montować. Inaczej nie nazwę tego, rzecz biorąc. No i porada ode mnie. Musicie mieć najbardziej widoczny timeline, jaki jest tutaj. Taki mały ekran, ale jak y, tworzę tekst, to ja sobie tak pomniejszam i potem z powrotem tak. Dobra, przyciągnijmy sobie jakiś y, filmik. Dobra, niech będzie ten. Tyk. No i sobie teraz go tutaj przerzućmy. No i teraz sobie tak ustawmy, żeby lepiej się tekst zrobiło. Dobra, napiszmy, co tam jest, cześć. Dobra. Tutaj ogólnie polskie znaczki nie działają w, w tym programie. Dobra, ja używam y, ciągle Luckiest Guy, ale nie aż tak ciągle, bo czasami mi się nudzi, a czasami nie. Dobra, sobie to przerzućmy. No i teraz sobie stroke'a dajemy na... Ja sobie daję na taki, można powiedzieć, ciemno-jasno-niebieski. No i sobie teraz to powiększmy. No jak widzicie, zrobi nam się taki tekst, jest troszkę za mały, to go sobie powiększmy. No i tutaj mamy... Dobra, i tutaj mówię, ja jestem. Troszkę, y, można powiedzieć, y, długo zajmie ten film, bo ja chcę na tym odcinku zmontować jak najwięcej y, w tym odcinku, nie? Y, ogólnie ja tak w, w ogóle najpierw zaczynam od tekstu. I E Dragon, piszmy sobie. Oczywiście jak wy niedawno zainstalowaliście Adobe Premiere Pro, to możecie mieć wycinanie pod kontrol K, ale żeby to zmienić, to klikamy Edit, Key, Key, Keyboard Shortcuts. No i tutaj wybieracie sobie literkę, gdzie będzie wam najłatwiej. No i tutaj napiszemy add Edit. No i tutaj sobie ustawiacie pod add edit literkę, którą chcecie. Ja mam E. No i klikacie OK i po prostu macie już zrobione wszystko. No i tutaj mówię w dzisiejszym. Szybki timelapsik oczywiście, żeby aż tak długo nie trwał ten film. Dobra, e, wróciłem. E, teraz sobie zróbmy tu tak. No i tutaj wpiszmy sobie w efektach Impact link do, pobrać, do pobrania jakby darmowego Film Impact, bo oczywiście jak wejdzie, jak chcecie kupić w ogóle pakiet plugin i film impact kropka net, to musicie zapłacić, a w linku podanego w opisie macie darmowy Film Impact do pobrania. No i tutaj jak już to zainstalujecie, to przyciągacie, to znaczy wpiszecie w efektach Impact i po prostu tyle. I push, ja najczęściej używam y, pop i push. Sobie tutaj. Dobra, tutaj mi się... A, bo jest... Jezus Maria. I pop. I push. I tutaj tak samo pop i push i szybki timelapsik.
Dobra, powracam już po timelapsie. E, tylko muszę tutaj y, wszystko ładnie sobie ułożyć. Dobra. I teraz sobie to tak ustawmy.
Cześć, jestem Dragon. W dzisiejszym poradniku pokażę
Ja sobie teraz tak ustawiam. Podpasowuję po prostu.
wam, jak montuję filmy w Adobe Premiere
Bardziej tu.
Pro i After Effects. Zanim przejdę tak do filmu.
A zapomniałem o jeszcze ważnej, bardzo ważnej rzeczy, czyli dodaniu muzyczki na wstęp. Ale najpierw wyrenderujmy sobie. Dobra, gdy już nam się jakby to wyrenderuje, to przechodźmy sobie tutaj do tej zakładki. Mm, Przejdźmy sobie do pulpitu i szukamy sobie wstawki. Dobra, sobie to tak zrób. Dobra, i tak dźwięk wywalam. I E tutaj tak, cięcie płynne. No i sobie dokumenty. Wezmę sobie moją ulubioną piosenkę. Jest to Oikom dwa Getter. To jest mega fajna, przyzwoita dla ucha.
Cześć, jestem Dragon. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, Jak montuję filmy w Adobe Premiere Pro.
Dobra, to już... Oj. To już sobie mogę wywalić tą piosenkę. Dobra, i sobie teraz sam... Mhm. Oj. Dobra, teraz sobie tak. I to już się tu zaczyna. No i tutaj między tym Window, Experience Premiere Composer. Jest on oczywiście darmowy, Transition, Shake. Dobra. Akurat nie lubię już dźwięku do tych przejść, bo one, one są naprawdę bardzo... Oj, kontrol Z. One naprawdę są okropne. Dobra. I tutaj już sobie glowa dodajmy. V R Glow. I tutaj to już tak sobie ustawmy. I tutaj tym się można pobawić. No jak widzicie, ładne przejście mamy już. I tutaj już y, sobie ściszę muzykę. No i dodam y, Constant Power. Ja najczęściej go używam do tych swoich muzyk.
Cześć, jestem Dragon. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak montuję filmy w Adobe Premiere Pro i After Effects. Zanim przejdę tak do filmu, możecie zostawić łapeczkę oraz subika. Dla Was dwa kliknięcia, a to naprawdę bardzo dużo dla mnie znaczy. Więc ja już
Czekajcie, ile się nagrywa już? czternaście minut.
przedłużenia, zapraszam Was do filmu.
Dobra, to już ucinam sobie zawsze muzykę. I tutaj delete. No i tak w ogóle ciągle prezentuje się ten timeline. Dobra, to już teraz sobie tak wydupcamy, tak można powiedzieć. To sobie powiększam. I to tak samo sobie zawsze powiększam, żeby to był jak najlepszy efekt, żeby to się ładnie prezentowało. Dobra, i to teraz tak się prezentuje.
Dobra, i ja tak mam po prostu ciągle. No i szukamy, gdzie tutaj mówię o łapce.
I After Effects. Zanim przejdę tak do filmu, możecie zostawić
No i tutaj mówię o łapeczkę. Premiere Composer daję sobie zawsze. I social media, add. I jak widzicie, mamy już dodane animację like. Shape element sobie potem daję add. Sobie wywalam dźwięk, bo mi nie jest potrzebny.
łapeczkę,
No i tak się prezentuje cała animacja i tutaj sobie dodaję też glowa do tego, do tej łapeczki. Dobra. I sobie potem tutaj daję tyk i prawidłowa odpowiedź. I tutaj już, jak widzicie,
łapeczkę oraz subika. To dla Was dwa kliknięcia, ale to naprawdę bardzo dużo
no jak widzicie, tak prezentuje się.
Już bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do filmu.
No i jak widzicie, tutaj mamy, nie wiem, możecie, to znaczy wstęp tak robię, ale potem już nie ma jakoś za dużo do montażu, ale mogę na przykład sobie dać przykładowy film. A, dobra. Dobra, tyk. No i tutaj sobie zawsze daję, nie wiem, jakąś muzyczkę. Tak samo dokumenty, tyk. No i sobie wybieram Ixon. Dobra, niech będzie Ixon, to jest ta muzyka, którą bardzo lubię słuchać.
Siemaneczko, jest.
Aj, to nie jest ta muzyczka.
Siemaneczko, jest.
Czekajcie, wyciszę sobie najpierw dźwięk. I sobie czekam jakby tutaj na moment, gdzie jeszcze tak bardziej dynamicznie zaczyna.
Dobra, to sobie wywalam, to sobie tak przyciągam. I oj. Dobra. I sobie tutaj to przyciągam ładnie. Dobra, i tutaj sobie E ucinam. Tutaj sobie już podgłaśniam bardziej muzykę. No i tutaj tak samo daję constant. Constant. Dobra, power. No i tutaj tak samo constant power. Dobra. Dobra, to tutaj sobie zmniejszam muzyczkę. No to, to już mogę sobie nawet podgłośnić. No i potem ucinam i daję jakieś wstawki potem na dłuższy film. No i tak, nie wiem, dodajmy sobie stopka like i sub. No i sobie przeciągam tutaj na timeline'a. No i potem,
Siemaneczko, ja jestem Dragon. W dzisiejszym filmie chciałem
znaczy DaVinci Resolve tak po prostu tak na szybko, jakby można powiedzieć, to nagrywałem, żeby cokolwiek pokazać. E, I tutaj sobie to usuwamy. No jak widzicie, e, można nawet jeszcze bardziej.
Cześć, ja jestem Dragon. W dzisiejszym
Dobra, i tutaj sobie czasami ucinam.
jak montuję filmy w Adobe Premiere Pro i After Effects.
No i patrzcie. Ja sobie E klikam, to sobie usuwam, dokumenty sobie daję. I tutaj mam taką jakby paper animation background mam.
No i można, można bardziej powiedzieć. Dobra, ten dźwięk sobie walmy. E i tu. E i tyk. No i potem sobie tutaj daję Torn Paper Transition. Dobra, import, OK. Sobie teraz tak daję, tak. I tutaj potem sobie daję dowolne przejście.
Poradniku pokażę Wam, jak montuję.
No i sobie dajmy teraz ten torn paper. No i sobie wyrenderujmy, żeby potem tak ładniej, płynnie chodziło, bo jak widzicie, macie te czerwone tutaj te paseczki niewyrenderowane, to można powiedzieć, że w tych miejscach laguje bardziej, więc lepiej wyrenderować. Cześć widzowie, jestem ogólnie po montażu filmów. Jeżeli taki poradnik Wam się przydał bądź też spodobał, zostawcie tutaj dziesięć łapek w górę oraz subika z dzwonkiem, bo to dla Was dwa kliknięcia to bardzo dużo dla mnie znaczy. Więc ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia, elo.